Dobry. Zaczynamy kolejną stronę. Będzie tak jak tutaj. Deski już są wniesione. Paweł wycina pierwszy, bo tutaj przy rogach są takie dane zastrzały wzmacniające. My natomiast dajemy kątowniki do, do ściany. Przykręcamy, przykręcamy kątownikami, więc te stare trzeba po, pousuwać, żeby, no wiadomo, no tak to by deska po prostu, deska by od tego odstawała, nie? A tak my to usuniemy. Tutaj na pewno będzie dużo lepiej z racji tego, że te belki są ładnie w poziomie. No te tutaj środkiem trochę to, trochę to zwisało. I jeszcze bardzo ważna rzecz. Jeżeli robicie takie przeróbki, warto je naprawdę skonsultować. Ja tak zrobiłem. Zadzwoniłem do, do pana inżyniera, który przyjechał, wszystko i wszystko mi posprawdzał, policzył, jak to ma być, żeby to po prostu się nie zawaliło. A i tak jest zrobione nad wyrost. Bo mówił, że ta kratownica tutaj ma być zrobiona na pięćdziesiąt centymetrów, a my zrobiliśmy na osiemdziesiąt, także mucha nie siada. Dzień drugi objawił nam się dosyć obfitymi opadami deszczu, a także wiatrem, co słychać i widać po ruszających się gałęziach. Narobiło się trochę bałaganu z racji podkuwania. I teraz musimy zaczynać zawsze w ten sam sposób. Czyli najpierw zawsze sprawdzamy, bo jak widzicie, deski są krzywo pocięte. Więc zawsze musimy sobie gdzieś tam troszeczkę wziąć ten kątow-, yy, kątownik, od, odrysować sobie, uciąć sobie tak, żeby było do kąta yy, prostego i wtedy dopiero wkładamy dech. Te deski mają y, teoretycznie po siedem metrów, bo ja takie zamawiałem, ale y, one są dłuższe, one mają siedem dziewięć, siedem dziesięć, zawsze są powyżej tych siedmiu metrów, ale to tak naprawdę nie ma żadnego znaczenia z racji tego, że jeżeli, na przykład na przykładzie tutaj wam powiem, ta deska ma siedem metrów, a ta druga ma y, pięć czterdzieści, czyli tak naprawdę y, tutaj jest dwanaście czterdzieści od ściany, od ściany do ściany. Szkoda, że nie jest troszeczkę więcej, ale no, bo dwie przyczepy tutaj schować i zamknąć drzwi, to czasami jest delikatne wyzwanie. Zależy na przykład dwóch H L-ek, tych takich tak zwanych tych longów, to tutaj bym w życiu tak nie schował i, i wiecie, i bym drzwi nie zamknął, nie? Ale to mniejsza o to. Yy, no, dwanaście czterdzieści mamy, mamy tutaj długości, więc musimy to, musimy to wszystko przycinać, więc zacznijmy od tego.
Mamy doły skończone w dwóch miejscach, zarówno, znaczy w dwóch, no z jednej i z drugiej strony. Tak jakoś wymyśliliśmy sobie, że najpierw zrobimy doły, żeby po prostu nie przebudowywać rusztowania, a później zrobimy górę. I powiem wam tak, z tej strony, po tej stronie było nam naprawdę dużo łatwiej niż po tej. Na pewno po części wynikało to też z tego, że tutaj jest dosyć nisko i, i, i mamy malutkie rusztowania. Nie trzeba się tak umęczyć, wchodzić i wychodzić. Też równe były te belki, no prawie równe. O, może tak, może prawie równe. Wiadomo, idealne takie co do, co do oczka to może i, i nie były, aczkolwiek różnica jest taka, że, że kraniec oczka wchodził czasami delikatnie w jedną, w drugą stronę. Generalnie było tutaj naprawdę równo, więc ta praca y, przebiegła bardzo, bardzo fajnie. Y, mimo tego i tak schodzi to dosyć długo, no bo to, to jest czas, trzeba wlecieć, zlecieć. Y, tutaj o, gdzie są te, <clears throat> te słupy takie podporowe, to tutaj z każdej strony, zarówno z tamtej, z tamtego końca, jak i tutaj trzeba było powycina, powykuwać cegły. <clears throat> Ale powiem wam, że cegły tutaj to są super takie zdrowe, mocno wypalone naprawdę. No ale co, ta zaprawa jest taka, że to delikatnie ruszysz i te cegły po kolei możesz odbijać, ale mniejsza, mniejsza o to. Więc trzeba było powykuwać cegły i teraz będzie trzeba dać kątowniki do ścian, tak jak mówiłem wcześniej, żeby to dobrze złapać.
Tutaj y, może trochę widać, że ta deska nie dochodzi, ale tam jeszcze jest taki metal wystający ze ściany i tą deskę ucięliśmy delikatnie dłuższą i od tamtej strony Paweł wbił trochę tą deskę tak, że weszła w ten metal, tak że to się tak trzymało, że ona w ogóle nie chciała spaść bez gwoździ, nie? Gwoździe, jak nie wiem, czy to chyba nie widać, bijemy naprzemiennie według takiego, powiedzmy, ślaczka, więc jestem zadowolony, że, że tyle zrobiliśmy. Wiadomo, może można by było zrobić jeszcze więcej. Yy, Tu było trochę trudności, no bo tutaj nie idzie postawić rusztowania, ale jutro coś będziemy, jutro coś będziemy wymyślać, aby zrobić to, aby zrobić to tutaj dobrze. Chyba postawimy sobie tutaj rusztowanie najpierw, później deski se damy, damy tutaj, żeby mieć jakieś podparcie i później na tych deskach postawimy sobie na przykład, nie wiem, jakiś taborecik, cokolwiek, cokolwiek, żeby dostać, żeby dostać do tych desek wyżej. Ale w planie mamy zacząć, w planie mamy zacząć od tej strony, no bo skoro mamy tutaj postawione już rusztowanie, to po co je y, kilka razy, kilka razy zmieniać. Także fajnie, jestem naprawdę, jestem naprawdę zadowolony, że tak nam to jakoś idzie. A pogoda też jest taka, że nie idzie nic zrobić w polu, ani, ani nie idzie siać pszenicy, ani nic, bo, bo pada deszcz, także super. Dużą pomocą też był ten, ten tutaj belek. Damy na niego jakieś światło. O, dużą pomocą był ten belek, bo naprawdę policzyliśmy to w taki sposób, że yy, tak fajnie, znaczy policzyliśmy, no tak fajnie to też wychodziło. Ja tutaj z tej strony, jak dawaliśmy pierwsze, to tutaj taki kawałek, yy, który wchodził tam do góry, uciąłem i w ogóle kompletnie niepotrzebnie. Niepotrzebnie to ucinałem, bo później musiałem wsadzać tutaj, wsadzać tutaj kawałek uciętej deski, żeby, żeby to się trochę podniosło. A tutaj po prostu sparliśmy sobie tą deskę na tym belku i tutaj wtedy już na łączeniu poziomica, oko i było super. I naprawdę, naprawdę wychodziło, wychodziło bardzo fajnie. Także to jest, że tak powiem, koniec dnia drugiego. Ja jeszcze tylko w planie mam na dzisiaj przygotować sobie, przygotować sobie co? Co muszę przygotować? Aha, muszę sobie przygotować kątowniki, ponieważ te, zrobimy tak jak w tamtym roku, żeby się nie męczyć i, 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 i nie dźwigać, znaczy jak, tak jak po tamtej stronie. Żeby się nie męczyć i nie dźwigać, to po prostu do tych pionów poprzykręcam, wyliczę sobie mniej więcej, jak to ma być i na jednego wkręta przykręcę sobie takie małe kątowniki i wtedy wrzucimy sobie tą deskę na ten kątownik, szybko będziemy patrzeć, jak jest poziom i wtedy od razu będziemy bić do tych kątowników, więc <clears throat> mam nadzieję, że, że pójdzie nam to sprawnie, sprawnie jutro. No dzisiaj zrobiliśmy kawał roboty, bo nie dość, że zrobiliśmy tą całą stronę od zera, to jeszcze tutaj y, zrobiliśmy część tej strony.
Bo mieliśmy tu, tak, ta była, ale tutaj jeszcze zrobiliśmy, a tutaj chwilę, chwilę było z tym walczenia. Później musiałem jechać po oponę, yy, znaczy po koło, zawieźć koło do, do naprawy z talerzówki, które, które, yy, które było przebite, więc cały czas, cały czas to gruzu też trochę się nazbierało. Yy, jeszcze były tam takie, yy, jakby takie kotwy od tamtej strony w te belki zakleszczone, także te też trzeba było to wycinać szlifierką, zarówno po tej stronie, po tej, po tej. Trzeba było to wycinać i później się bawić. Także było, naprawdę było co robić. Także zobaczymy. Mam nadzieję, że jutro robota pójdzie nam równie sprawnie co dziś.